Większego wsparcia finansowego domagają się gminy z obszarów chronionej przyrody. Parki narodowe, rezerwaty i tereny objęte programem Natura dwa tysiące ograniczają możliwości rozwoju gmin, skarżą się samorządowcy. Dlatego domagają się od państwa subwencji ekologicznej.
Jakie cele są główne? To cel główny ustanowienie subwencji.
W Dywitach z burmistrzami i wójtami z Warmii i Mazur spotkał się Tomasz Bystroński z Zarządu Związku Gmin Wiejskich R P. Namawiał do przyłączenia się do ogólnopolskiej inicjatywy. Jej celem jest uzyskanie subwencji podobnej do tej, jaką dostają gminy, w których są specjalne strefy ekonomiczne.
Jeżeli nie mieścimy się w specjalnych strefach ekonomicznych, to chcemy zadośćuczynienie, bo dotacje otrzymują te gminy, które przedsiębiorcy nie płacą podatku od nieruchomości, ale państwo co roku wyznacza gminy, które utraciły ten dochód. I w ramach subwencji tej podatkowej zwraca im podatki, te, które by otrzymywały od przedsiębiorców, którzy z kolei są zwalniane przez administrację rządową.
W województwie warmińsko-mazurskim w tworzenie projektu ustawy, która by takie subwencje zagwarantowała, szczególnie zaangażowała się gmina Dywity.
Związek Gmin Wiejskich Rzeczpospolitej, które, który ma siedzibę w Poznaniu, podjął ten trudny temat. My jako gmina, która jest członkiem tego związku, zobowiązaliśmy się, że na terenie regionu warmińsko-mazurskiego będziemy starać się propagować pomysły związku i wspólnie z gminami warmińsko-mazurskimi rozwiązywać nasze problemy.
Problemy związane z terenami objętymi ochroną ma około tysiąc trzysta gmin w Polsce, także na Warmii i Mazurach. Są tu gminy, których prawie całą powierzchnię zajmują obszary ekologiczne.
Moja gmina, nie tylko Natura dwa tysiące, bo w Naturze tam mam ponad siedem tysięcy hektarów, ale obszar chroniony mojej gminy to jest dziewięćdziesiąt pięć procent, bo do tego wchodzi obszar Puszczy Napiwodzko-Ramuckiej z, z jej otuliną, obszar y, chronionego krajobrazu Doliny rzeki Orzyc.
Tak duża powierzchnia terenów chronionych powoduje, że spadają dochody gmin,
Po pierwsze, większe są koszty przy wszelkich operatach inwestycyjnych, budowlanych i tak dalej. Wiele inwestycji w ogóle nie można wykonać ze względu na strefę chronioną. No co za tym idzie, są mniejsze dochody gminy, mniejsze dochody mieszkańców, mniejsze możliwości pozyskiwania dochodów.
a koszty są niebagatelne.
W mojej gminie to jest w ostatnim okresie zwiększenie jakby tej utraty, bo ona już pierwotnie miała miejsce, to było dwieście trzysta tysięcy, a w ostatnim czasie jest to drugie tyle. Także ponad sześćset tysięcy obecnie.
Stworzenie projektu ustawy, która zagwarantowałaby gminom rekompensatę tych kosztów, jest samorządowo-obywatelska inicjatywa ustawodawcza. Samorządowcy chcą zebrać sto tysięcy podpisów mieszkańców swoich gmin, a następnie zabiegać o głosy parlamentarzystów.
Inicjatywa Obywatelska również pozwoli na taką sytuację, że szereg posłów różnych opcji politycznych, bez względu na, przepraszam, na, na koalicję, czy, czy, czy prawda, rządzącą, czy, czy też opozycję, będzie mogła się zaangażować.
Obecnie nad projektem ustawy pracują prawnicy. Podpisy zbierane będą w marcu. Projekt ma trafić do Sejmu w połowie roku.